Witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Bartosz Andruszko, a to kanał Sukces-info. Zapraszam Cię na początku do zapisania się na newslettera w celu otrzymywania informacji na temat inwestowania, sprzedaży online, Allegro, inne marketplace'y, ale także dużo motywacji do działania i po to, żeby się wybudzić w końcu i zacząć realizować siebie, swoje plany, marzenia. Dzisiaj taki nietypowy odcinek, choć na tym kanale zdarzają się filmy na temat kryptowalut, to dzisiaj będzie na temat rozliczania kryptowalut. Do 30 kwietnia, jak co roku, jesteśmy zmuszeni rozliczać się za cały rok, jeśli chodzi o nasze dochody i także kryptowaluty. Jeżeli inwestujesz, to masz obowiązek rozliczać, nawet jeżeli nie sprzedajesz ich, tak jak ja to robię i co roku kontynuuję jakby kumulowanie tych kryptowalut, to jestem zmuszony rozliczać to w picie i pokazywać, ile tych pieniędzy inwestuję. No takie to jest prawo, takie to jest państwo, ale to jest nasz obowiązek podatkowy. I dzisiaj tylko pokrótce pokażę Ci, w jaki sposób to robić. Jestem świeżo po rozliczeniu tego pitu, który się nazywa PIT 38. Dlatego nagrywam ten film, bo może się zdarzyć, że Wy też potrzebujecie takiej ogólnej informacji, zastanawiacie się, czy rozliczać, nie rozliczać. Ja rozliczam, chcę spać spokojnie, chcę wiedzieć, że nikt mnie nie wyciągnie o 12 w nocy z łóżka i będzie wypytywał o różne moje aktywa, dlatego rozliczam się z czystym sumieniem i tyle. Zapraszam Was na stronę. Ja rozliczam się programem ePITy. Nie ma to znaczenia, jakim się rozliczacie, ja za to kasy żadnej nie biorę, więc po prostu od lat korzystam i PIT 36, i PIT 38. Tutaj pokazuję właśnie Wam artykuł, opis rozliczania kryptowalut w 2023 roku. Nieważne, czy to są altcoiny, bitcoiny, litecoin, Ethereum, cokolwiek inwestujecie, to powinniście się rozliczać, powinniście zbierać potwierdzenia wpłat, potwierdzenia airdropów, wszystko, co jest związane, choć sami wiemy, że to jest trudne, ponieważ robimy wiele transakcji w międzyczasie i do momentu, kiedy nie sprzedajesz tych kryptowalut, to nie masz obowiązku podatkowego, czyli nie wyjdzie ci żaden podatek, ale jeżeli na przykład w 2022 Zakupiłeś kryptowaluty za 2000, nie sprzedałeś nawet złotówki, to po prostu musisz jako koszt wpisać 2000. Dzięki temu, kiedy będziesz te pieniądze kiedyś tam sprzedawał, to będą pomniejszone o te, które kupiłeś, bo jeżeli sprzedaż urośnie ci to magicznie do 100 tysięcy, a nie będziesz miał żadnych kosztów, to po prostu od 100 tysięcy zapłacisz podatek 19%, więc warto kumulować tą sprzedaż, żebyś mógł na przykład, mając kryptowaluty za 100 tysięcy, mając wpływy za 20 tysięcy, wtedy 100 tysięcy minus 20 tysięcy, podatek płacisz od 80 tysięcy, a nie od 100, więc warto to robić. Wiadomo, że państwo się ucieszy, jeśli to sprzedasz i będziesz podatkiem tam rządził, ale no tu już nie mamy na to wpływu. Za każdy dochód złotówkę w tym kraju musimy to robić. Rozliczenie PIT obrotu walutą wirtualną, źródło przychodu. Przychód z krypto musi być sumowany wyłącznie z pozostałymi przychodami z kryptowaluty. Nie można łączyć go z dochodami ze sprzedaży akcji, udziałów, praw fizycznych, czyli kryptowaluty musimy rozliczać tylko z kryptowalutami. Jeżeli masz inne wpływy, które łączą się z PIT-em 38, to są na to zupełnie inne rubryki i nie można tego łączyć. Nie można kupować kryptowalut w ramach działalności gospodarczej. W przypadku barterów kryptowalut za towar, za usługę, zapłata w rozliczeniu kryptowalutą dochodzi do wyceny kosztu przychodu po stronie każdego z podatników. Tu nie będę się wtajemniczał i nie chciałbym się wypowiadać na ten temat. Opowiem Ci tylko o tym, w jaki sposób rozliczyć cały roczny podatek. Masz tutaj przykład. W lipcu doszło do nabycia Ripple'a za 40 tysięcy, w czerwcu sprzedano Dasha za 100 tysięcy. Podatek wyznacza się od 60 tysięcy, płaci się go na koniec roku. Czyli nieważne, co zrobisz w międzyczasie, dopóki nie sprzedasz kryptowalut, nie powstaje podatek i obowiązek podatkowy. Nie musisz tego płacić w ciągu roku, wystarczy, że na koniec roku podatkowego rozliczysz PIT 38, wskażesz wszystkie twoje aktywa, wszystkie koszty, wszystkie przychody, czyli tak jak tutaj, jeżeli kupiłeś za 40 tysięcy, sprzedałeś za 100 tysięcy, różnica to jest 60 tysięcy i od tego płacisz podatek 19% dopiero w momencie rozliczenia PIT-u. Strata podatkowa, podatek w kryptowalutach. Strata podatkowa to jest na przykład tak jak ja miałem z poprzedniego roku. Została mi pewna kwota, którą dodałem w odpowiedniej tabelce, która tutaj, to jest kreator bardzo fajny, więc on cię przeprowadzi przez wszystkie te koszty. Dodałem stratę z ubiegłego roku, dodałem do kwoty, za którą w tym roku kupiłem kryptowaluty i w ten sposób to jest mój koszt, który jeżeli bym sprzedał, bo nie sprzedałem, odejmuję od kwoty koszt minus kwotę, za którą sprzedałem kryptowaluty. Jeżeli nie sprzedałem, to po prostu koszty z zeszłego roku dołączyły do kosztów z tego roku i powiększyłem tą kwotę, którą ewentualnie kiedy będę sprzedawał, o tą kwotę będę mógł obniżyć swój podatek. Choć nie chciałbym go w ogóle mieć, ale no niestety tak to się dzieje. Wiem, że sprawy podatkowe to nie dla każdego jest coś oczywistego i nie każdy lubi się bawić, więc jeżeli chciałbyś to zrzucić na kogoś, to po prostu udaj się do księgowego, do księgowej i oni ci rozliczą, bo to jest normalny podatek, który jest łatwo wyliczalny i jeżeli nie chcesz się w to bawić, po prostu udaj się do księgowej. Jeżeli chciałbyś się sam w to bawić i prowadzić, to musisz tutaj po prostu się pobawić. Koszty, przychody i takie tam. Tutaj też jest opisane, w jaki sposób powinieneś chronologicznie zbierać informacje na temat rodzaju kryptowaluty, nazwy, kodu oznaczenia, ilości, daty, sposobu nabycia, kosztu nabycia, potwierdzenie przelewu bankowego, wyciągi elektroniczne z giełd, arkusze potwierdzające dokonanie transakcji, wiadomości elektroniczne lub generowane w ramach kont giełdy potwierdzające transakcje. Jest to bardzo dużo tego. Nie wiem, czy ja do końca mam wszystkie informacje, które tutaj są zawarte. Po prostu zbieram przelewy wykonania na giełdę i staram się z giełdy też te potwierdzenia mieć. Ale czy to jest wystarczające? Sami wiecie, że do momentu, kiedy nie dostaniecie jakiegoś wezwania i udowodnienia, że macie te kryptowaluty, że są waszym kosztem, że wpłacaliście i nabyliście te kryptowaluty, dopóki nie dostaniecie wezwania i nie przejdziecie przez tą kontrolę, to nikt tak naprawdę nie wie, z czym to się je, bo urzędy skarbowe, ZUS-y i te wszystkie nasze miłe instytucje, każdy z nich jest osobną jednostką, osobną osobą, która kontroluje, więc jest to temat rzeka, tutaj nikt nie da Ci pewnej odpowiedzi. To cóż, chyba to już by było wszystko. Polecam Ci się rozliczać, choć nie jest to porada inwestycyjna, ja nie jestem księgowym. Jeżeli nie czujesz się na siłach, przekaż to osobie kompetentnej, a na dzisiaj już Ci dziękuję bardzo. Myślę, że był to taki miły, fajny, krótki wstęp do rozliczeń podatkowych kryptowalut. Trzymaj się, dzięki, cześć.